Siemano ziomeczki, z tej strony BeNjixPompa, a dziś C S G O Quiz Part dwa, ale dzisiaj trzydzieści pytań, więc to powiedzieć, będzie więcej pracy, a nie jak przedtem dziesięć, więc spoko. A chciałem powiedzieć, że już film się wyrenderował, yy, mini vlog, wszystko tam mówiłem, gry mi-, o mikrofonach i następny giveaway kiedy będzie, więc zaraz go wstawię po tym filmie, więc może rozpocznijmy już ten quiz, a jak zostanie, zostanie nam czasu, to może zrobimy jeszcze jeden quiz króciutki, więc spoko. Dobra, rozpoczynamy quiz. Która z tych rank jest najniższa? Gold, Nova, Gold Elite. No to proste, że Silver jeden. Jak tu się dalej, dalej, dobra, jest dalej. Na której z tych map nie możemy grać na meczu turniejowym? Dust jeden, y, Italii, Bank Office. No, turniejowego Dust jeden na pewno. Czy jest w ogóle Dust jeden? Dust jeden jest. jeden Italii, Bank Office. Office jest, Bank Italii. Dobra, zaznaczam Dust. Po jakim czasie wybucha bomba podłożona przez terrorystów? czterdzieści pięć sekund chyba. Jak pamiętam, bo już dawno nie grałem, dobra. Jak organizacja, jaką organizacją jest Virtus Pro? Teraz chodzi o organizację, a, a nie o drużynę, więc zaznaczam <clears throat> rosyjska. Ile maksymalnie granatów możemy posiadać naraz? Mm, granatów, czyli naraz, no to dwa flesze, dwa smoke, incendiary, nade, pięć. pięć, pięć, pięć. Dalej pięć możemy mieć. Które ze strzelców zadaje największy damage? Obrzyn wypada, już na pewno wypada. Max siedem, Obrzyn Nowa. Mi się wydaje, że to Nowa jest. To jest czysty strzał, bo nie gram shotgunami. Dalej. O, teraz nie laguje, to jest nice. Co zadaje największy damage? P dwieście pięćdziesiąt, P dwadzieścia siedem, P dwa tysiące dwie berety. P dwa, P dwieście pięćdziesiąt, no tak nie za bardzo. Dwie berety też odpadają, bo po prostu nie są takie dobre, jak się wydaje. P dwa tysiące, no nie, to nie jest. To jest taki yy, Glock po stronie C T. pięć siedem yy, zostaje taki dobry, dobry, znaczy za duży pięć siedem. Ile maksymalnie możemy mieć pieniędzy na zakup broni? szesnaście chyba, szesnaście, tak, szesnaście. Już dawno nie grałem, więc już nie grałem z dwa miesiące. Nie, no nie, da... kurde, grałem na informatyce, ale to już... To nie jest to, to na przykład w domu się gra tam dwie cztery godziny. Ja grałem tylko, nie wiem, z dwadzieścia minut, więc to jest różnica. Która z wersji Counter jest najstarsza? To już chyba łatwe jest.
Dziesiąte. Która z tych broni nie jest dostępna w C S G O? M P dziewięć jest, M P pięć. M P pięć już nie jest dostępna, tak, nie jest, była tylko w jeden sześć i chyba w sorcie, ale nie jestem pewien tak do końca. To jest sygnał jest najdroższy. Zaczepny chyba trzysta, Nate. Mołotowa czterysta. Zapalający sześćset i dymny też dwieście pięćdziesiąt bodajże. Więc zaznaczę zapalający. Tak mi się wydaje, tak pamiętam w pamięci. Którejś z tej broni kupimy w stronie terrorystów. M P siedem nie kupimy. Co ja gadam? Kupimy. Mac dziesięć kupimy, M P, M P dziewięć. Proste M P dziewięć. Która z tej broni ma najpojemniejszy magazynek? N cztery trzydzieści, Galil do trzy pięć, FAMAS M cztery jeden S. N cztery jeden S ma najmniej, bo ma dwadzieścia, FAMAS dwadzieścia pięć. Tak, FAMAS dwadzieścia pięć, Galil A R. Galil A R trzydzieści pięć, dobra, Galil. Jaka jest cena A K? To też chyba proste. Która z broni jest najdroższa? A W P, A T, bo M cztery cztery chyba trzy tysiące sto. To, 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 jest, to też chyba trzy tysiące sto. M cztery jeden S i M cztery A cztery. A W P lub M cztery. Krowa chyba bardziej mi się wy-, tak, krowa, to jest krowa. Dobra, szesnaste pytanie. Która z tych broni jest shotgunem? Nowa jest Mac dziesięć, Mac dziesięć już widać. Hmm, jaka jest pojemność magazynka Famasa? No to dwadzieścia pięć to też było pro-, te quizy są takie proste trochę. Pro-, takie proste. Która z tych broni przeładuje się najdłużej? O, a teraz to już jest takie trudniejsze, takie już średniawe. A U G S S G zero osiem, czyli Scout, A K P dziewięćdziesiąt szybko, tak jak A K, tak, tak, tak. Yy, A U G. Też jakoś tak. S S G, Scout chyba najdłużej. Ale nie jestem pewny, P dziewięćdziesiąt. Nie no, Scout. Scout, oczywiście, że Scout. Dalej. Jaki jest efekt ten zasięg A K? I to już się zaczyna problem, bo... Bo chyba jest tak się kupuje bronię na respie, na przykład w terrorystach. Jest tam kraj i zasięg, a ja zawsze na to nie patrzyłem. Więc trochę lip-, lipa trochę taka. Muszę sobie przypomnieć. Hmm. Tam było chyba trzydzieści jeden. Tak, to było trzy... To, to jest strzał, czysty strzał. trzydzieści jeden zaznaczę.
Gdzie najprawdopodobniej rozgrywa się akcja na mapie Cache? Hiroshima odpada w górach. W górach też nie. Czarnobyl. To jest Czarnobyl. Obok Czarnobyla, bo tam oglądałem kiedyś na YouTubie, tylko nie pamiętam już kogo, chyba Goldzor. Coś tam y, mity i fakty o mapach C S G O i tam było z, z tej The Cache. Ale tam po pierwsze są te te. Na bombsite B lub A, nie pamiętam już. Raczej na B. Już nie pamiętam, nie, ja nie gram. Rzadko mi się zdarzało grać turniejówki na tej mapce. To tam jest taki przy tej, jakby to powiedzieć, tam jest taki ten sierp i młot, to jest tego znak z Związku Radzieckiego i to tak, to jest obok Czarnobyla. Zgadza się, że Czarnobyl. Który z tych rank jest najwyższy? Ale Legendary, Eagle Master, Silver Master. To odpada. Master Guardian Elite odpada, Silver Master, dobra, Lem zostaje. Który z tych skinów do A K nie istnieje? Pustynny buntownik istnieje, Wulkan. Dobra, Asimov. A szkoda, że... Bo ja bym chciał mieć Asimowa jako A K. Inferno. Teraz tych map zostało na C S G O. Dust dwa był, The Nuke był, Cache. Cache Inferno. Cache Inferno. To jest... Muszę sobie przypominać wszystko, bo w jeden sześć też grałem. Tutaj mam. Tylko nie zainstalowane teraz. Tutaj akurat grałem chyba godzinę, bo mam drewnianego komputera, a jak miałem... Jak ogólnie grałem kiedyś, miałem inny komputer, miałem lepszy komputer i le... no chodziło, chodziły te gry. Teraz mam trochę słabszy, więc jak nie mogę, nie ma takiej rozpusty. Dobra, teraz szybciutko kończymy. Strzelam cash. Ile granatów jest zostawiam w grze? Mm. Mołotowa, Nade, Smoke, Flash, Decoy, Incendiary. Chyba wszystko. Jeszcze raz Smoke. Kurde. Smoke, Flash, Nade, Incendiary, Mołotowa, Decoy. Dobra, sześć. Tak, sześć. Ile jest czerwony skin do A K? To już problem jest. Wulkan, Pustynny Buntownik, Fire Serpent odpada. Kurde, nie pamiętam skinów czerwonych. Też strzał. Cztery. Na jakim mapce w słońce trafimy, że zniknie? O kurde. O kurde, teraz jest problem.
Inferno, nie bardzo, D S dwa chyba bardziej. To teraz są strzały. Na jakiej mapie możemy usłyszeć dźwięk z gry Portal? No. No kurde, no, nieźle. Nuke bardziej. Są strzały, bo to już... Mecz turniejowy. Safe House Bank, Militia Lake. Militia chyba. Tak, Militia, Militia, zgadza się. Map niemiecką. I to jest proste. Co ja gadam? Nuke. Nuka to. D S dwa na pewno nie Mirage. To jest Nuke. Z dwóch, dobra. Co wyjdzie? Szybko, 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 szybko. Zakończ quiz. O, do, twoja cena dobrze, dobra. Dobra, ziomeczki, to chyba wszystko w tym odcinku, więc trzymajcie się i dostałem twoja cena dobrze, dwadzieścia dwa punkty. Dobra, siema.